Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kriso, jesteśmy w kolejnym odcineczku z naszej gry z Rimworlda. I e, pamiętam, że trochę było robione w ostatnim odcinku, ale tutaj tak patrzę, co tu się stało. Czemu mój... Czemu mój był pies się narąbał? Co? Nie wiem, ale zdecydowanie za dużo wziął. Nieważne. Mm, musimy zwierzęta. Mm, Labrador. Nie mogę im chyba dać, nie mogę niestety. Zwierzęcą dietą zarządzać. A szkoda, bo on teraz mi się wziął, napił tego, no głupi trochę pies, no. Dobra, kto jest najbliżej? Leguabris, ty jesteś chyba najbliżej, uratujesz go. Bo on zaraz dostanie hipotermii i tu mi rozmraża całą moją lodówkę. Ten piesek jakiś mało inteligentny jest, widać. Ale może jeszcze coś z niego będzie. I tak jak w poprzednim odcinku yy, czytaliśmy sobie yy, oceny według moich ludzi jakby z kolonii, to mówiłem, że tu jest bardzo ciemno. A więc trzeba im tutaj zdecydowanie trochę przerobić ten, te ich pokoje. Cyk, cyk. I teraz tak, każdą tą lampkę przynosimy tak do rogów, aby mieli po dwie lampki na pokój jeden. Cyk. Bo mówili, że im jest ciemno. Yy, tutaj zrobili kolejną rzeźbę, niestety jest słaba, no mówi się trudno. Ale zawsze ma trochę piękna, no to nie? No to zawsze trochę da. Mi tam to nie przeszkadza. Do tego mogę zrobić kopię i teraz tak polecieć tutaj. Raz, dwa, trzy. Tutaj trzeba po kolei polecieć lampki. Bo tu mają zdecydowanie za ciemno. Właśnie jaka jest tutaj... Yy, czy ta lampa... A, bo ona nie dodaje jakiegoś dużego nam spowolnienia, czyli jakoś nie będzie, nie będzie nam spowalniała się ta lampka chodzenia. To śmiesznie, bo ja myślałem, że te lampki jak stawiam ich za dużo, to one nam bardzo spowalniają chodzenie, ale na to wygląda, że jednak nie. To mogę ich tam sobie trochę nastawiać. Tu wolę jednak przeciągnąć w ten sposób taki kabel, aby z dwóch stron mieć dojście. Jeszcze cały pokój był tutaj okablowany, gdyż jak tu nam się wbiją jakimś atakiem, no to wiecie, będę miał wtedy problem. Yy, I zastanawiam się, czy tutaj jakoś tego, tu nie zrobić jakiejś obrony, czy tu tak to tego nie przekopać, nie zrobić pustego tunelu yy, i nie wstawić tutaj działek po prostu. Tutaj, tutaj, tutaj. Takie po prostu yy, kilka działek, które będą blokowały przejście jakiekolwiek. Yy, I wydaje mi się, że to jest dość dobry pomysł. No ja zapomniałem teraz wypuścić wszystkich już na wypas i zapomniałem jeszcze... Gdzieś tu była chyba wilczyca, z tego co mi się kojarzy, nie? A nie, ten wilk już sobie poszedł stąd.
Ale to, to ten wilk mi zabił mojego tego. Tak, to on mi zabił moje piskle indyka, a więc wszystkich zwołuję i musimy iść go pomścić. Przy okazji od razu sobie trochę na... załatwię trochę jedzenia. Tu już zobaczcie, że zaczynają się robić pusteczki w jedzeniu. Yy, chociaż jak go nadal mamy dużo, to wiecie, ona nie, nie umie się bić i on się nie umie bić. I nie przydadzą nam się osoby, które biją wręcz. Czyli idzie aż sześć całe osób. <clears throat> Tak? Nie, mniej. Cztery osoby tylko. A no tak, bo przecież my jeszcze nie zrekrutowaliśmy go. Ja już mi się wydawało, że my, my już tak naprawdę go zrekrutowaliśmy. Yy, dobra, podejdźcie tutaj, cyk i zaraz z bliska mu walnijcie. Super. Wiedziałem, że on będzie zemstę robił i, i rzuci się na moich kolonistów, dlatego yy, po prostu jednej os- yy, wszystkim przykazałem tutaj przyjść. Nie jednej osobie. Duży ryzyk załamania, oni się tu zaraz mi pozałamują. <clears throat> No ale mówi się trudno i żyje się dalej. Wiesz co, napij się tego piwa. Ty tam nie ten. Ty też nie piłeś, to ty też się możesz napić. Kto tutaj, ty nie piłaś, to ty też się możesz napić. Chodźcie tam się napijcie. Cross zaraz się pójdzie. O, ciepła ambrozji. Wiesz co, to nawet możesz się tego napić. Fio, ty możesz... Dobra, to chwila, to... A wiesz co, połącz te piwo. Powinniśmy, powinno już nam się trochę miejsca zrobić, czy nie? Nie zrobi się jednak nam trochę miejsca. Pomyliłem się jednak. No i już od razu się trochę im humorki poprawiły. To też mnie cieszy, nie dokończyli cięcia tej wilczycy, szkoda. Ale przynajmniej, przynajmniej pozbyłem się y, wilka, który mógłby mi zagrażać zniszczeniem kolejnych moich indyczków i tak dalej. Plus muszę teraz zebrać jak najwięcej tej kukurydzy. Tę kukurydzę trzeba zebrać całą. I zaraz się będziemy musieli pozbyć tych mechanoidów. Te mechanoidy stanowią dla nas dość spore zagrożenie. Do tego to musimy iść opchnąć. Trzeba iść to opchnąć yy, na tym jakiejś innej kolonii na świecie. No i to by się przydało jak najszybciej zrobić, bo po prostu no nie, nie jest to zbyt dla nas wygodne. Szał żółw. Ten żółw powinien zaraz wpaść w pułapkę.
Nie, gdzie jest ten żółw? Wybaczcie, że ja się tak patrzę, ale ja po prostu... A, on tam gdzieś łazi sobie, dobra. Wiecie co, na razie go się nie pozbywajcie. Chodźcie, pozbędziecie się tego żółwia, wy. Co prawda on sam sobie tutaj wejdzie w pułapkę i się znokautuje. No, wiedziałem. Yy, właśnie. Yy, to zrobił, ale po prostu wolałem sobie to wyczekać. Wolałem wyczekać, aż on wejdzie, nawet nie chciało mi się yy, tutaj nic robić. I teraz tak, w dzisiejszym odcinku naprawdę dużo trzeba ogarnąć, bo nie pamiętam gdzie jeszcze, gdzie już nie mogłem. Chwilę. Tutaj nie mogłem stawiać i tutaj już nie mogłem. Dobra. To do tego momentu, nie, do tego momentu muszę wszystko wykopać, czyli polecenia kop w ten sposób i tutaj cyk. Oprócz już tego, bo to mi może w przyszłości posłużyć jako jakiegoś typu obrona, aby była jakakolwiek obrona i trzeba się tutaj wkopać. Yy, czy Kimi, ty się mogłabyś zająć rozmawianiem z nim? Bo on ma... Chyba już jednak z nim rozmawiałaś dzisiaj, co nie? A on po prostu śpi, niech już wstanie. Toksyczna chmura. Nie wierzę. Nowy obszar. Obszar trzy. I nazwijmy go chmura. I obszar chmura. Dla zwierzaków obejmuje te dwa miejsca, a moim kolonistom rozszerzę obszar drugi. Obszar drugi będzie o tutaj, w środku kolonii, bo toksyczna chmura powoduje to, że każdy, kto będzie przebywał na dworzu, po prostu się otruje. A jak się otruje, po niedługim czasie umrze. Proste, łatwe, logiczne. A więc teraz tak, każdy idzie na... Nie, wyjdziecie na obszar dwa. Zwierzęta idą na... Nie, wy zostajecie na obszar dwa. Wy obszar dwa. Najważniejsze sobie zostawię. Krowa i jałówka. Tak, krowa, jałówka i byczek. To jest dorosły byk, tak. Dobra.
Mhm. To jest dopiero urodzone ciele i teraz tak, ma woły, tutaj widzę są w ciąży, a więc te dwa, które są w ciąży, zabiorę do siebie do środka, a reszta zostaje na dworzu. Reszta, w resztę tak naprawdę nie ten. Reszta póki co niech zostanie sobie na dworzu. Zresztą ty jesteś ulubieńcem jednego z moich kolonistów, a więc cię zostawię po prostu. A na tych zwierzakach, które weszły do środka, mi najbardziej zależy, bo są w ciąży i tak dalej i tak dalej. A więc po prostu nie mogą zbytnio wychodzić już. Jak to wygląda? Czy moi koloniści mają co robić? Yy... Dam rozszerz chmura. Nie, rozszerz dowolny obszar, obszar dwa. I obszar dwa rozszerzę w ten sposób. Niech Breeze tu przyjdzie i później to wykopie. Natomiast ja muszę obserwować nieznaczne. Jak dojdzie do lekkie albo średnie, to wtedy je od razu chowamy do tych ich spiżarek, ale myślę, że jak będzie lekkie, to ich prędzej wtedy schowamy. Bo one zawsze będą się przemieszczały między mm, pokojami. I to po prostu nam trochę utrudni życie. No teraz jest fatalnie, naprawdę, bo one, one nie będą się truły. Niestety nie. A one nam zaraz zniszczą tutaj wszystko. No mówi się trudno. Czy co tutaj dam? Y, obszar budowy dachu. Tutaj. I tak się trzeba tutaj zabudować. Bo tutaj mi mogą krzywdę małą zrobić. Koloniści potrzebują leczenia. Rose. O właśnie, ja tutaj muszę dać, bo on będzie miał zaraz głodowańsko, nie? No to muszę dać rozszerz dowolny obszar, obszar dwa. Tutaj. Abyście mogli wchodzić i go karmić. Breeze, co ci się stało? Zatrucie pokarmowe. Dobra, widzę, że się znokautowałeś. Gdzie ty jesteś w ogóle? W woreczku swoim, okej. Ona przyszła z wami pogadać. Cholera. Ograniczenia. Wszyscy macie na chwilę nieograniczony. Niech wszyscy już tam idą to ugasić, bo nie! Nie wierzę. Nie. To jest podstawa. Ugasić to siano. Dobra. Jedno się chociaż ugasiło. Na cztery procent. Jezus Maria.
Pasożyty mięśniowe i... Dobra, wam tam nic nie jest. Dobra, jak wy zwierzaki wyglądacie? Lekkie. To jak będzie takie czterdzieści procent, to już was schowam z powrotem tam na ten wasz obszar, bo po prostu nie chcę tak zrobić, bo, bo my po prostu jesteśmy narażeni na to, że wam braknie jedzenia. I tutaj jeszcze muszę dać ten obszar, abyście mogli im donosić jedzenia, plus obszar drugi jeszcze tutaj wam dam, abyście mogli ich leczyć, jak coś im się stało. No i tak, i tak, i ty idziesz na obszar, ty tutaj, wy idziecie wszystkie tutaj, ty też tutaj i wy tutaj. Raz, dwa, trzy. No dobra, to jest najważniejsze zwierzaki sobie pochowałem do środka. Mawu jeden urodziła. Yy, samica ciele mawoła, fajnie. To skoro już urodziłaś, to gdzie ty jesteś? Mawu, ciele mawoła jeden. Yy, ty już urodziłaś, to możesz iść na chmurę. Okej, i git. Bris jest tam znokautowany. Yy, goście, dobra, koloniści potrzebują leczenia, to... Czemu ty się nie, za... nie możesz opatrzyć? A, bo ty musisz zrobić w ten sposób. Ale to trzeba usunąć na chwilę. W przyszłości trzeba będzie to przywrócić, ale... Yy, ale no. Ale póki co musimy to tak zrobić, bo wy się potruwacie mi. Nieznaczne. To póki jak będziecie mieli średnie, to was cofnę z powrotem do budynku. Teraz tak, polecenia, yy, zbierz rośliny, wszystko zbieracie, co tylko się da. Cokolwiek się da, zbieracie. Praca leśniczy, każdy dostaje z was na jedynkę leśnictwo. Tak, bo jak to, no w ten sposób to wyglądało. Dobra, i wszyscy idą leśnikować sobie. A później wam przerobię wszystko, że będziecie musieli nosić, transportować to. <clears throat> Bo nam może szybko naprawdę ma-, y, zabrakn-, zabraknąć jedzenia, braknąć tego <clears throat> jedzenia. Plus komuś muszę przypisać sprzątanie. Ktoś musi być moim sprzątającą osobą, bo tu tak te zwierzaki łażąc mi już bardzo naświniły, że no.
Dobra, Kimi, idź y, z nim pohandluj. Ja, ja, ja bym się niby śmiał, jakby oni się sami znokautowali zatruciem. I bym się po trochu niby cieszył. Ale dobra, co możemy im opchnąć? Możemy im te wszystkie ubrania opchnąć. Super. Chociaż nie mają dużo kasy, to, to od nich sobie kupię yy, niezniszczone. O, słabe to opchnę. Normalne zostawię. Yy, I tu widzę, że są normalne, niezniszczone. Tu jest jakiś pokr- yy, z tkaniny niezniszczony, to mogę wziąć. Tu jest zniszczony, tu są słabe, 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 to mogę opchnąć im. I czy oni mają, o, mają leki, to sobie wezmę leki, mają to, to też sobie wezmę, komponenty mają, to sobie też wezmę. Yy, yy, yy. I widzę, że jestem na ponad, a więc zostawię to. Hem, hem, hem. Tylko te dobre chciałem pozostawiać. No, niby wyjdą teraz na tym na plus, ale może jeszcze coś... No, może jeszcze tego nie będę sprzedawał. I git. I teraz tak, yy, jak najszybciej musicie zaraz mi to transportować. Jak najszybciej. Toksyczny opad. Po prostu fatalnie jest. Możesz rozpocząć rozmowę, może go zrekrutujesz, aby się nam bardzo przydała kolejny, kolejny kolonista, bo w aktualnym momencie jednak no nie udało się, to weź mu dostarcz jedzenie tylko jeszcze. Mm, pozbierajcie mi to, naprawdę, błagam. Te zwierzaki, te zwierzęta tępe, które sobie wziąłem do chaty, one tak wpitalają to wszystko, one to tak wsuwają. One dosłownie nie jedzą, one łykają, to, to, to znika po pięciu sekundach, naprawdę. To wszystko wszyscy musicie mi znieść, zabrać. Zaraz nam się skończy jedzenie. Dobra, a osoby, które nie mają, może zrobimy tak, osoby, które nie mają leśnictwa yy, na jedynkę, to może tak robimy z powrotem, wam to cofnę. Wy transport. Wy tylko transport. Fast. Szybko. Wszyscy już musicie wstawać, no. Ta kolonia nam padnie. Jak szybko się nie skończy ten toksyczny opad, jak szybko nie zniszczymy tego gówna, bo to naprawdę nam już zaczyna zagrażać, no to będziemy po prostu w dupie.
Dobra, trochę kukurydzy zabraliśmy, tam jest troszeczkę. Właśnie, bo te zwierzęta zaraz wszystkie zaczną padać, bo musimy jak najwięcej wypolować zwierząt. Fauna. Yy, gdzie co? Chodźcie, biorę sobie całą grupę uderzeniową. Każdego biorę, kto jest w mojej kolonii. I musimy po prostu zarobić na tą kolonię, no. Yy, Rose, Fio, wy tam sobie odejdźcie trochę. Obym wam nie nakazał się bić. Wy też odejdźcie. A wy ognia do tego czegoś. Nie. I czy my to możemy... Wygląda, jakbyśmy mogli, ale chwila. Gdzie co mi się nie wydaje, że my to możemy. To nie. Bo te zwierzęta już są otrute i to poważnie. A więc my już teoretycznie chyba nie możemy nic zrobić. Bo jak już jest y, powyżej y, lekkiego, średniego zatrucia z automatu, one po prostu już są nie nadające się do jedzenia. One są już wtedy od razu otrute. On też tu jest ekstremalnie otruty. Tu już wszystko pada. Tu zaraz będą takie... Samiec, samiec, samiec. Teoretycznie mm, te dwa zwierzaki nie wiem, mogę uratować, je tutaj zamknąć w tym pomieszczeniu i później sobie je ubić, ale nie wiem, czy to mi się opłaca. Jak wyglądają moi koloniści? Nieznaczne. Dobra, to tam póki macie nieznaczne, możecie sobie łazić w ten sposób. Nieznaczne, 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 nieznaczne. Dobra, wy tam sobie na razie żyjecie, bo wy w większości siedzicie w kolonii, w środku, inside, a w, w nocy jakby sobie odpoczywacie. Też chyba macie w, w każdym... A ty masz lekkie. To wam widzę nie pospadały, bo wyłazicie między tym a tym miejscem. Więc wiecie co, obszary, usuń do... chmura. Usuwamy wam to. Wszystkie wyjazd tam. No i zaraz mi się jedzenie skończy. Zaraz jedzenia nie będę miał. Yy, skoro już przestaliście się bawić w leśnictwo, yy, to To zrobimy w ten sposób. I w ten sposób. O, i git. Ale teraz tak, tragarz wszystkim. Wszyscy mieli na trójkę tragarza, ale dostałem z powrotem na jedynkę. I każdy, kto może, ma w tym momencie transportować wszystko, co tylko mogą do mojej kolonii. Wszystko, co tylko się da. Cokolwiek jest, cokolwiek jest do zjedzenia, wszystko mają przetransportować tutaj. Tu jest dość ciepło i powinni e, dać radę z jedzeniem. Myślałem, że on tutaj się znokautował. Gdzie ma urodził? O, i jest. I to jest samica. Super. Bo to oznacza, że mm, to cię domowa mogę nauczyć, a ty, pan, pan nie ma, pan, no, Mawolico, wypadasz na tą, na dwór. Do, do innych mawołów. Nie wiem, czy nie, nie wiem, czy nie dojdzie do tego, że będziemy musieli te indyki wszystkie wybić. W sumie robiłem je po to, aby dawały mi jedzenie. Tych jajek to... No jeszcze trochę mi zostało w sumie. Ale tak dużo mi jednak już nie robią. A ja żałuję, że teraz nie uruchomiłem mechanoidów. Bo jakby oni za mnie zniszczyli mechanoidów, to by było tak przyjemnie, ale trochę za późno ogarnąłem. Co mogę te zwierzaki uratować, później je wszystkie wybić? Może, po, może poprzeżywają. Co to zróbmy tak. One najwyżej z głodu padną, jeśli do nas nie dojdą. Mhm, ona, o, jest jeszcze żywa, no to... Czemu to nie... A, bo on, on leży, nie umiera, tylko on jest ten. To jest martwy. Szczur, wiewiórka, shop, indoor jakiś. Gdzie jest indoor? Panie indoor, o dobra, ty masz ekstremalny, to już chyba cię nie doniesiemy. Uratuj shop. Fio, czy ty kogoś jeszcze możesz uratować? Tu jest ten wybuchający szczur, to dziękuję. Nie mówcie, że tu już nikogo się nie da uratować. O, jego się da uratować. Ten shop jeszcze żyje sobie. Jego da się uratować wreszcie. Mm. O, nosorożec jest, tylko on jest... On jeszcze żyje, ale on jeszcze się nie znokautował. On sobie daje radę. Jakby... Okej. Dziwnie.
Jakby nie wiem czemu, skoro powinni... Nie wiem, jak tylko im te zatrucia miną albo padną z głodu mi te zwierzęta, to wiecie, to darmowy zarobek będzie. O, jest uratuj nosorożec. Tutaj te bumelopy już podają. Uratuj go, czemu nikt go nie uratował? Nie wiem, one najwyżej z głodu padną, ale chcę, aby chociaż mieć trochę jeszcze jedzenia, bo tego jedzenia będę miał bardzo, bardzo mało. Pepper, gdzie ty jesteś? Ratujesz go, ale... O Boże, kto normalnie chodzi? Cross, ty chodzisz normalnie? Tak, ty chodzisz normalnie. Uratuj go, weź, bo tam Pepper jest jakiś upośledzony. Coś ty żeś zrobił, Pepper, że ty tak się... Zatrucie pokarmowe, wypiłeś y, piwo i jeszcze do tego się otrułeś toksynami, które są tutaj w powietrzu. No, powiem ci, inteligencja pierwsza klasa, naprawdę. Ja tego nawet nie komentuję. Yy, koziorożec. A, o, oni ich tutaj poznosili jeszcze część, okej. Nosorożec, tutaj jeden żyje, ogier tutaj. Yy, shop tutaj. O, tutaj jest jakiś, ale on, on sobie normalnie łazi jeszcze. Dobra, żółwik. To ty masz uratować żółwika. Yy, oczywiście wiecie, ja nie jestem taki dobroduszny, nie? Po prostu ja to robię dla mojej kolonii. Nie, no dobra, ze szczurów to nawet nie ma mięsa. <clears throat> Po prostu... O Jezus, ale że ty go karmisz... <clears throat> No to tego się nie spodziewałem, że ty ich aż tak będziesz... Aż tak o nich zadbasz. Wiecie co? To tutaj może preferowany, a tutaj ważny. I tutaj dam surowa żywność, produkty odzwierzęce, jajka zapłodnione, wszystkie. <clears throat> Wynieś mi stąd te jajka, teraz. I te zwierzaki będą miały przynajmniej te jajka do zjedzenia. I przeżyją. Masz pasożyty mięśniowe, zatrucie toksynami średnie. Dobra, to wiesz co? Skoro ty już aż tak się otrułeś, to idź się połóż lepiej. Dla twojego dobra tobie radzę. Mm, I Kimi nieznaczny. Dobra, Cross tam idzie już go uleczyć. Super. Jeszcze tutaj cztery kukurydzy mi zostało.
Praktycznie każdy przeżyje z tych zwierzaków, które uratowałem. Yy, I będzie git. Mam nadzieję, że ten odcinek, który dzisiaj zobaczyliście, wam się spodobał. Yy, jeśli chcecie więcej, to piszcie. Yy, ja będę niedługo siadał do nagrywania kolejnego odcineczka, aby wam wrzucić za te dwa dni. Yy, pamiętajcie, aby zasubskrybować ten kanał, komentować, yy, zostawić może jakąś łapeczkę w górę, bo to mi zawsze zwiększy zasięgi, yy, co by mi się bardzo, bardzo przydało, bo <clears throat> tych zasięgów mi jednak brakuje. I będę wam za to bardzo, bardzo wdzięczny. Plus polecam wbić na mój drugi kanał Kriso, do którego link znajdziecie w opisie pod filmem. A ja teraz się z wami żegnam. Cześć i pa pa.